Witajcie, do was przemawia Nirs358, a to kolejny odcinek <clears throat> Zagrajmy w Wiedźmin. Przepraszam za tą chrypę. Teraz, gdy już sprawa się rozwinęła tak, że mogę powrócić na bagna, zostały tylko dwie sefiry.
Paskudny deszcz.
I gdzie jest przewoźnik? Tu jest przewoźnik, dobra.
Paskudny deszcz. Przez tych cholernych złodziei
Dobra, panie przewoźniku.
Dokąd może?
To wiem.
Przewie.
Czas to...
Masz.
Ta.
Okej, będę musiał się udać do jej wina. I do tej jaskini, bo w tej jaskini przy bagnach to tam też jest jedna safira. Więc tam należy się udać. Ja już sobie wyciągnę srebrny miecz. Ja zaraz będę już przy tej jaskinie. Jaskini, przepraszam. Dokładnie tutaj. Save. No i wchodzę.
Może przed tym właśnie wypiłbym kota. Kota. Zamieci na pewno nie chcę. I moją ostatnią jaskółkę. Trzeba będzie sobie zrobić zapas. Tutaj też zasejwuję. A nie mogę zapisać? Czemu? Dobra, są wilki. Okej. Pozbieram może sobie też trochę składników alchemicznych. Bo nic nie mam. I którędy by się udać? Chyba wpierw udam się tutaj. Tutaj jest zablokowane, czyli stamtąd wyjdę. Czyli jednak muszę się udać tam. Zapis. Upiór tym razem. I jest kolejna Sefira. To całe złoto wziąłem? Tak, całe złoto wziąłem. Co jest znowu? No, Boże. Dobra, mam już 10 skóry. Ale ja je bym sobie jeszcze pozbierał, bo skóry przydadzą się do jeszcze jednej rzeczy. W tym akcie. A gdzie są szczątki tego upiora? Nie ma? Czemu? Dobra, nieważne. Jeszcze będzie ci jeden wilk czekał. Niepotrzebnie używałem.
No jaka piesku. Okej, okej, daj mi go przeszukać. I kolejny znak. Quen. Nauczyliśmy się bariery. Jezus Maria! Boże, jak ja się wystraszyłem. Okej, została tylko jedna Sefira. I ostatni wilk chyba tutaj już. Chociaż nie, jeszcze jest więcej. Bo tam już nie przejdę. Niestety. W takim razie trzeba iść tędy. Nie mogę zapisać? O Jezu! Boże, jeszcze jeden, skąd on się tutaj wziął? Zapis. No i tutaj to już nic nie ma. Tylko jakieś gazy. Dużo tej całej sztańce, nie wiem jak to się nazywa. Chrzania to. I już raczej wilków więcej nie będzie. Mam przynajmniej taką nadzieję. No i tędy nie przejdę, no jaka gra jest wredna. No, tutaj już jest przejście. Mogę przesunąć te kamienie? Nie, nie mogę. Za słaby jestem. A Geralt skakać nie umie. No to w takim razie ja wychodzę już z tej jaskini. Ile w ogóle tak z ciekawości mam skór? Mam skór, no nawet, nawet. Znowu wilki? Co one się respawnują od nowa?
Niepotrzebne to było, ale nieważne. Już mi się tak nacisnęło. Okej, wychodzę z tej ponurej jaskini. I że bliżej... Zrobię zapis oczywiście. I że bliżej mam do jej wina, to wpierw pójdę do jej wina. Do Jean-Pierre'a uda mi się, jak będę wracał. Jak już będę po prostu w wiosce drwali, bo będę. Nie w drwali, tylko ceglarze, bo drwale są tutaj. No dobrze, dobrze, ścinajcie te drzewa. Są potrzebne. Okej. Gaj druidów jest tam, jeśli się nie mylę. Tak, tędy. Dobrze idę. I tam też, jak widzicie, mamy członków zakonu. I teraz będą się uaktywniały dwie opcje. Albo będziemy z zakonem, ale nie, takie dwie opcje do zakończenia aktu. Albo będziemy z zakonem, albo pomożemy tam wiewiórkom. Ja, że nigdy nie wykonywałem tego dla wiewiórek, to zrobię to dla wiewiórek. I tak... O, wilki się odnowiły też tam. Gdzie jest jej win? Jej win. Wywerna, do it, do it. Zaraz. Dziennik. Zadania. Gra w kości, tajemnice wieży.
Gdzie jest na wagę złota? Tutaj jest. A, to on jest tutaj. To komu ja to miałem przekazać? On czeka na przystani? Nie zauważyłem jakoś. Dobra, to trzeba się będzie w takim razie na przystań wrócić. Zrobię to na chama przez bagna. Bo nie chce mi się po prostu walczyć i nie chce mi się tam iść. Więc zrobię to po prostu na chama. I przedostałem się przez hordy potworów, żeby tego dokonać. I tutaj też mamy cmentarzysko golemów.
Dziwne miejsce. Te olbrzymy wyglądają, jakby zastygły nagle w trakcie wykonywania jakiejś pracy. To musiało stać się dawno temu.
Najprawdopodobniej tak. Nie zwracam na was uwagi. Boże! Ile tutaj tego gówna jest. I żaden mi nie draśnie. Narka, mam was w dupie. Nogro. Jest tylko Jean-Pierre i nikogo więcej nie ma. Gdzie jest Yaevinn? Przecież... Zaraz. Dziennik. Zadania. Na wagę złota. Oddam list Vivaldiemu, kazał mi przyjść. Boże, zapomniałem wziąć od niego list! O matko boska. Wybaczcie mi za to. Okej, mój głupi błąd. Jean-Pierre.
O co chodzi?
Przychodzę w sprawie ogłoszenia.
Nareszcie ktoś się zgłosił. Masz skóry?
Mam. Proszę, oto 10 wilczych skór.
Doskonale. Tytuł wielkiego łowczego mam już w kieszeni. A jeśli nie, to chyba zostanę najemnikiem.
Dobra.
Bywaj.
150 tylko? Powinno coś więcej. Za tytuł Wielkiego Łowczego. To nie mała sumka.
Dobra, ale chciałbym znaleźć jeszcze Waskę i z Waską pogadać. Ona jest u siebie w domu, czy u ceglarzy tam? Ale chyba w domu jest. Tak, tutaj jest. Modlą się do ryboludzi, czyli Wodianoi. Waska.
Wodni panowie są blisko.
Mam sprawę.
Może porozmawiamy? Alchemik z Wyzimy, Kalkstein. Twierdzi, że wiesz coś o magu, zwierzę i strażniku.
Dawno, dawno temu na bagnach mieszkał potężny czarownik. Szukał odosobnienia, a za jedynego towarzysza miał ucznia. Tak było do czasu, kiedy w jego życiu pojawiła się kobieta.
Zaczyna się jak bajka.
Ale kończy się inaczej, bo to zła kobieta była. Mag na własne nieszczęście zakochał się, spełniał każde jej życzenie, ale ona wykorzystywała potęgę czarodzieja.
Kim była?
To nieważne.
Słucham. Mów dalej.
Może to ty?
Ślepa miłość doprowadziła czarownika do upadku.
<laughs>
Wywołał siły, nad którymi nie potrafił zapanować. Zginął, a wieża zamieniła się w ruinę.
Świetna historia, ale chciałem posłuchać o strażniku.
Kochanka maga była obdarzona mocą. Potrafiła wieszczyć i czarownik wykonał dla niej talię niezwykłych kart tarota. Kierując się wskazówkami kobiety, na każdej karcie zilustrował wydarzenie z przyszłości.
No i?
Siedziby maga strzegły golemy, pracujące bez zmęczenia kolosy z gliny. Niektóre oszczędzone przez czas można zobaczyć na cmentarzysku, gdzie pozbawione ożywiającej siły i spłukiwane przez deszcze trwają w bezruchu.
Jeden z nich jest strażnikiem?
Tak, najpotężniejszy z golemów był odźwiernym i strażnikiem czarodzieja. Jedna z kart tarota, wieża, pokazuje sposób, w jaki zostanie obudzony. Wtedy wieża otworzy się na nowo. Mam tę kartę, weź ją, mnie nie jest już potrzebna. Tradycja mówi, wody wystąpi z brzegów, jak król wstępujący na tron.
Okej. <clears throat> Może w takim razie omówić wszystko z Kalksteinem.
Bądźcie gotowi, czas jest bliski.
Dobra, ile mam tych sefi w końcu? Raz, dwa, trzy...
4, 5, 6, 7, 8, 9. No 9 mam sefir. Okej, czyli w takim razie została jeszcze jedna. I tą sefirę weźmiemy z tego golema. Okej, czyli muszę się wrócić w takim razie do Kalksteina, ale ja bym chciał znaleźć miejsce mocy, które jest blisko. Bardzo dobrze. No i zapomniałem dać Vivaldiemu tego głupiego... Nieważne, nie, to jest nieważne po prostu. Tego głupiego... Tej głupiej rzeczy po prostu zapomniałem się zapytać, kiedy, czy mi odda, dobra. Nie, to niech mnie teleportuje. Okej, jestem u Kalksteina.
Przepraszam, zamyśliłem się.
Jeśli chodzi o wieżę...
Tak.
Rozmawiałem z Waską na bagnach. Dzięki niej znalazłem kartę wieża, która opisuje, w jaki sposób strażnik zostanie obudzony.
Pokaż tę kartę. To ciekawe. Alegoria, ale czytelna. Wyraźne wskazówki. Widzisz, Wiedźminie, wiele zależy od interpretacji. Ale wydaje mi się, że wiem, o co chodzi. Alchemikowi łatwo zrozumieć innego alchemika.
Oświeć mnie.
No.
Strażnik obudzi się w ściśle określonych okolicznościach. Primo, musi to się odbyć w sąsiedztwie wieży. Ten warunek jest spełniony. Sekundo, do obudzenia golema potrzebny będzie odgromnik.
Odgromnik?
Rysunek na karcie przedstawia człowieka w koronie, co może być aluzją do króla Hermana Szalonego.
Dobra.
Nie słyszałem o Hermanie Szalonym.
Herman miał w zwyczaju wychodzić na wieżę w czasie burzy i wyzywać bogów od bękartów. Nieprzyjazne mu stronnictwo dokonało przewrotu pałacowego przez odpięcie odgromnika.
Pouczająca historia, ale o co chodzi z tym odgromnikiem?
Będziesz potrzebował urządzenia, które ściąga pioruny. Mówiąc wprost, solidnego pręta z metalu. Dobry kowal powinien go wykonać za umiarkowaną opłatą.
I co dalej?
Na koniec najważniejsze. Będzie również potrzebna burza. Przyznam, że jestem w kropce. Nie mam pojęcia, jak skłonić do współpracy matkę naturę.
Postaram się coś wymyślić.
Do druidów trzeba pójść.
Gdy wszystkie warunki będą spełnione, powinieneś udać się do strażnika i doczepić do niego odgromnik. Energia pioruna ożywi golema.
I co dalej?
Nie mam pojęcia. Wierzę, że sobie poradzisz. Jak już rozprawisz się z golemem, będziesz mógł sporządzić bardzo rzadki eliksir, wykorzystując jego serce. Oto receptura.
Zobaczymy.
Dobra, dzięki Kalkstein.
Bywaj.
Okej. W takim razie wychodzę do Wyzimy. Oczywiście będzie padać, jak zwykle. Dobra. I udam się do Vivaldiego, Boże, jak ja głupi byłem, że nie wziąłem od niego tego durnego listu. Vivaldi...
Co ci?
Przygotowałeś odpowiedź dla Iwina?
Tak, oto pismo. Elf.
Zobacz.
Dobra, dzięki. O Boże, dobra. To teraz trzeba będzie tak, załatwić odgromnik, załatwić burzę i załatwić... Co jeszcze? Burza, odgromnik... No i to wszystko. Czyli w takim razie udam się do kowala, który jest tutaj. Czyli do płatnerza zakonnego, bo on na pewno nam zrobi.
O co chodzi? Trzeba wam czego?
Potrafisz wykonać odgromnik?
Potrafisz wykonać odgromnik?
Co takiego?
Długi, metalowy pręt.
Trzeba było tak od razu. Ale pomyliłeś adresy. Ja jestem miecznikiem, a na dodatek poświęcam cały mój czas pracy dla zakonu.
A jeśli wraz z zamówieniem złożę na twoje ręce datek na działalność zakonu?
Jak zwykle.
Powiedzmy 70 orenów?
Niech będzie.
No niech będzie.
Wróć później. Nie mogę się za to zabrać teraz.
Dobra.
Wróć później. Teraz jestem zajęty.
Mogę rzucić?
Proszę.
Bywaj.
Lepiej wystawię mu weksel.
Okej. Czyli muszę wrócić później.
Ależ pada.
Tylko marudzicie.
Za mało mi płacą.
Stare baby. Dobra. Ja w takim razie, skoro mam wrócić później, to udam się na te bagna do Yaevina. Ale zanim bym to zrobił, to ja bym sprawdził, czy mam możliwości, żeby stworzyć sobie jakąś, nie wiem, miksturę albo coś w tym stylu. Dajesz, biegnij, schudniesz! Kurde, no.
Rozpadało się.
Co? Może ci się nie podoba?
Przepuśćcie mnie! Jezu. Do ogniska nie można dojść, no to jest dopiero chamskie. Okej, alchemia. No i tak, mogę już stworzyć, chociaż jaskółki nie mogę, nie wiem czemu.
Tylko dwie mogłem. Już więcej eliksirów raczej nie zrobię. I medytacja. Dobra. Ta godzina wystarczy. No ale cóż, ja się już tutaj będę z wami żegnał. Mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Łapkujcie, lajkujcie i subskrybujcie. Cześć!